Please know, wherever this life goes, this will be your home. You're never alone, my love. Remember, you're always enough. Hold on and never give up. You're never alone. Wherever this life goes, wherever this life goes, take heart, love, through the years. Live your life free of fear. Through all of the laughs and every tear, I never would have thought we'd make it here. Please know, wherever this life goes, this will be your
Witajcie kochani, witam Was w sobotę, jest godzina siódma, ja już jestem ogarnięta, wykąpana, umalowana. O piątej wypiłam taką normalną kawkę z Louisem, a teraz zrobiłam sobie zbożóweczkę z mleczkiem owsianym i jest bardzo dobra, muszę Wam powiedzieć, tak mi się chciało, już tyle lat nie piłam kawy zbożowej, już nie pamiętam. Kiedyś w ogóle w podstawówce mieliśmy do wyboru kakao, herbatę i właśnie kawę zbożową zawsze do śniadania, jak się schodziło do stołówki. Jeszcze pamiętam, dawali w takich białych, wielgachnych kubkach i pod spodem, pod tymi kubkami były numerki i zawsze się patrzyło na te numerki, czy to jest ten sam, co w dzienniku. I ja przeważnie właśnie też trafiałam na szesnastkę, taki był mój numer w podstawówce w dzienniku. <laughs> No i tego nie zapomnę. I wiecie co, W ogóle zaraz zabieram się za robienie ciasta. Tak sobie pomyślałam, że z rana wstawię pierwsze co ciasto. Ten aromat będzie się unosił po całym domu w weekend. Tak zaczniemy takim, wiecie, taki, takim zapaszkiem. I tak sobie pomyślałam, że być może ten zapaszek obudzi moich chłopców, którzy jeszcze śpią, ale nie ma szans. Nie ma szans, jak oni śpią, to śpią do dwunastej i nic nie jest w stanie ich obudzić. No i co? I muszę jeszcze dzisiaj poprasować. Mam górę prasowania, jeszcze zaraz wstawię ręczniki. Także jakieś sprzątanie, prasowanie, później zakupki i tak zacznie mi się sobota i w końcu muszę jeszcze usiąść i napisać plan do szkoły, to co tam mam na te siedem stron. No słuchajcie, nie chce mi się, nie chce mi się strasznie, ale już nie mam wyboru. I ten urlop, wiecie co, tak stwierdziłam, on mi zleciał. Te pięć dni to jest po prostu nic. No słuchajcie, nie wiem, jak gdzieś się wyjeżdża, no to jeszcze się tak troszeczkę e, jakoś tak inaczej do tego urlopu podchodzi. A jak jest się w domu, to tutaj sprzątanie, tutaj coś zrobienie i pięć dni zlatuje po prostu w mgnieniu oka. I co? pięć, pięć dni z urlopu e, wykreślone, a czy ja sobie tak jakoś odpoczęłam, czy raczej chyba nie. Wiecie co, ja się czułam tutaj w domu, powiem Wam, tak jakbym siedziała na chorobowym. Tak się czułam, nie wiem, jakiś ten, ten urlop, powiem Wam, taki nie, nijaki w tym, ten co teraz miałam. No ale dobra, no nigdzie nie wyjeżdżałam, no tak, tak mi zleciał, nic na to nie poradzę, tak jest. Także ja dopijam kawkę i biorę się za ciasto. Jeszcze chciałam Wam tutaj powiedzieć co do tego dania wczorajszego, tych zapiekanych batatów, dyni i ty, z tym serem feta. No słuchajcie, jak nie wiecie co zrobić z dynią, to ją po prostu upieczcie, jak macie tam nadmiar, mi jeszcze zostało, ale w ogóle danie jest naprawdę godne polecenia. Mam nadzieję, że ktoś się zainspiruje i sobie takie danko w domu przygotuje. Ja położyłam jeszcze właśnie na wierzch dosyć sporo rozmarynu i ten zapach się tak unosił tego pieczonego jedzonka i tego rozmarynu. Naprawdę nam bardzo smakowało. No i zostało nam jeszcze na, na dzisiaj, na obiad, także zrobię do tego jeszcze jakieś mięsko i obiadek gotowy. Ja tutaj do Was o cieście, a teraz mi się przypomniało w ogóle, że śniadania jeszcze nie jadłam, także chyba lepszym pomysłem będzie najpierw zrobienie sobie śniadania niż zacznie, za, zaczęcie tego dnia od ciasta. Także pierwsze co to śniadanko.
It's been raining cats and dogs, crying like a church on Monday. Seems Mother Nature helped us with our plan. Last year we lost it all, trying to save a boy from dying. And now we've got nothing to lose at all. Please stay close to me. If you hear the sound of sirens, don't wait. Can you hear me loud, louder than the voices in your head? Do you hear the words I spoke onto the frequencies I said? And the headlights in the dark will be here sooner than you think. This is ours. Tonight we take it. And there's no turning back once you break that safe wide open. More green than you have seen in all your life. And when I saw that Pontiac and pulled the driver's side door open, I threw the bag to you to count the stacks. Can you hear me loud, louder than the voices in your head? Do you hear the words I spoke onto the frequencies I said? And the headlights in the dark will be here sooner than you think. This is ours. Tonight we take it. Now we're all dressed in black, wandering the streets and never know. If we had a bit more cash, we're sure that we would know the truth. You disable the alarm. Let me worry about the guard by design.
I relaks, moi kochani. Ciacho, herbatka,
Lights in the dark, be here sooner than you think.
świece, książeczka
This is ours.
i kominek.
Tonight we take it.
Jesteśmy w Ikei, kochani, i szukamy inspiracji do tego domu w Portugalii, bo tam jest Ikea, e, e, tylko taki mały oddział i można wszystko zamówić, ale tutaj chcieliśmy zobaczyć właśnie, jak to wygląda tak wizualnie, bo tam niestety jest taka mała i tego zrobić nie można. No i tak sobie chodzimy i patrzymy.
Das ist genau, was ich wollte. So, so wäre ich gerne haben.
Mm, ja, wir haben schon das einmal geguckt.
Genau so.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ale te lampy, słuchajcie, mi się tak podobają, żeby gdzieś postawić, nawet w tym kolorze takim jesiennym. No, bardzo mi się podobają. A tutaj jeszcze mamy czarną i białą. A do naszej garderoby chcemy sobie um, szafę na taką wymienić właśnie i całą ścianę zabudować. Jeszcze nie wiemy kiedy, ale widzicie, światło zapala się też automatycznie na czujnik. Można sobie tutaj różny system oczywiście zaplanować, ale ta szafa mi się podoba. A w Ikei już święta. Także tutaj wystrój świąteczny, bombki, bombeczki, choineczki. Wszystko świąteczne. Louis mówi, <laughs> że jak przychodzi ze sportu, to się tak czuje jak ten misiek. <laughs> Zobaczcie, mój piesek jest biedny, ma rozwolnienie, brzuszek ją boli. No i tak leży tutaj. Główka na podłodze. Jak nie ona. Nawet jak przyszliśmy z dworu, to zawsze szczeka, że chce coś dostać, jakiś smakołyk. To już taka u nas tradycja zawsze. A teraz nawet nie szczekała, tylko poszła się od razu położyć, także boli ją brzuszek. Jeszcze co do organizacji mojej kuchni, to kupiłam jeszcze trochę więcej takich właśnie pojemniczków do lodówki, żeby coś na tym ustawiać właśnie, a nie bezpośrednio na tych półeczkach, bo to wiecie, gdzieś jest coś otwarte, gdzieś coś kapnie, gdzieś coś, jak to otwarta żywność, czasami coś się z tym dzieje, potem się wytwarzają nieprzyjemne też zapachy, albo potem te półki się robią szybko brudne, a tak po prostu to jest bardziej takie poręczne, tak jak tutaj widać właśnie na tych obrazkach. I e, oprócz tego kupiłam jeszcze do mąki taki wielgachny szklany słoik, żeby właśnie tutaj trzymać mąkę, e, bo kupiłam teraz mąkę w promocji dwa kilogramy, więc e, kupiłam właśnie też taki większy e, słoik i to będzie jedyna rzecz, która będzie właśnie taka szklana i e, zamykana takim wieczkiem, jak tutaj widzicie, metalowym, bo te inne produkty, już Wam zresztą tutaj odwrócę kamerę i pokażę. Te inne produkty mam tutaj właśnie poprzesypywane, tak jak widzicie. One są też, te pojemniki są szklane i tutaj mają te wieczka z tą gumeczką, więc tutaj nie powinno się teoretycznie nic samo z siebie zalęgnąć, ale miałam w jednym słoiku migdały i tam były też mole, więc podejrzewam, że one były już przyniesione, bo one były praktycznie też nowe. I tutaj, jak widzicie, mam takie produkty sypne, tutaj, sypkie, tutaj są czarne, czarny sezam, tutaj mamy ziarenka chia, tam jeszcze z tyłu jest ryż. No i na razie tutaj będą właśnie tak te produkty, bo nie chciałabym wyrzucać tych słoików, one są też nowe. No ale wiecie, będę też obserwować, bo już jestem uczulona na tym punkcie, więc na pewno będę sprawdzać. I niedzielka! Wiecie co? Muszę Wam coś pokazać. Muszę Wam pokazać, co wczoraj kupiliśmy w Ikei i co dosłownie odmieniło moje życie. I teraz się zastanawiacie, co to jest. No to powiem Wam, że odmieniło moje życie w przeciągu nocy. No i może już ktoś się domyśla. Słuchajcie, kupiłam poduszkę. Już Wam tutaj pokazuję. To jest ta poduszka.
Ona jest o, taka duża, jakby ktoś to chciał sobie porównać. I wiecie co, ona jest taka niby, niby, niby miękka, niby twarda, taka pośrednia, ale słuchajcie, naprawdę, ja jak się na nią wczoraj położyłam, to ja myślałam, że ja nie otworzę oczu. Ja dzisiaj rano się obudziłam i nie chciało mi się po prostu z niej podnosić. Ja się tak wyspałam, jak się w życiu jeszcze nie wyspałam. I już nie pamiętam, kiedy się tak wyspałam, naprawdę. Ja mam też w domu tą starą poduszkę, co miałam, też była z Ikei, ona by, była wypełniona pierzem i powiem Wam, że ona mi się tu skołtuniła, tutaj mi się coś niewygodnie, ja też śpię na Jaśku jeszcze między innymi, także ja tam cały czas, całą noc w sumie byłam zajęta układaniem tej poduszki i potrafiłam się wybudzić w nocy z takim bólem tutaj karku i szyi, że nie mogłam się przekręcić na drugi bok. Zawsze mi tutaj coś, ale to był taki ból. No i ja się potrafiłam przez to strasznie nie wyspać, bo mi po prostu było niewygodnie. No ale wiecie, cały czas mówiłam, że kupię sobie poduszkę i odkładałam to zawsze na jakiś inny moment, albo zapomniałam, albo coś tam i ja tej poduszki <laughs> po prostu tak długo nie kupowałam, że na tej starej spałam. No tutaj już mieszkamy pięć lat, więc pięć lat na tej poduszce spałam na, na sto procent i się tak, słuchajcie, męczyłam. Nie wiem po co, przecież poduszka, ta poduszka akurat kosztowała trzydzieści euro tylko. Ech, no ale słuchajcie, ja teraz wszystkim kupię te, te poduszki tutaj dla chłopaków, bo Louis to tam ma jeszcze taką inną, ale na pewno im kupię. I tutaj zostawiłam sobie opakowanie, jak ona wyglądała w ogóle w opakowaniu. To jest to opakowanie, jakby chciał ktoś sobie właśnie taką poduszkę kupić i ona nazywa się Isranunkel. Nie wiem, może macie taką poduszkę? Podzielcie się tutaj opiniami. Ja jestem po prostu tak pozytywnie zaskoczona, że e, to jest niesamowite. Wyspać się po prostu, wstać bez bólu karku, nic tutaj mnie nie boli i mieć taką przyjemność z tego leżenia, że e, mówię nie, muszę do Was się odezwać i Wam to powiedzieć. Niby poduszka, a słuchajcie, dobra, tyle na temat tutaj poduszek. I jeszcze Wam pokażę tutaj ramki, co kupiłam sobie wczoraj, żeby położyć, powiesić nad toaletkę. Ja tutaj sobie coś wydrukuję, może jakiegoś kosmetycznego, żeby było w temacie. No i jeszcze kupiliśmy pościel. Pościel jest, my potrzebujemy dużą, na, bo mamy dużą kołdrę dwieście czterdzieści na dwieście dwadzieścia, więc to jest ta największa i w takim musztardowym właśnie kolorze.
Chcieliśmy też kupić takie prześcieradło, też w takim kolorze były, ale niestety już tych największych nie było. Wszystko w ogóle wykupione, pewnie dlatego, że to taki jesienny kolor. No ale pościel przynajmniej mamy, także powiem Wam, że bardzo mi się podoba. No i to by było tyle na temat zakupków. E, także widzicie, moja radość dzisiaj z poduszki jest. Ech. I powiem Wam, że ja muszę uważać, żeby te moje vlogi nie zamieniły się w jakieś takie vlogi tylko e, stricte kulinarne, bo ja zauważyłam, że ja cały czas coś tam wstawiam, e, jakiegoś, jakieś gotowania, dlatego że ja uwielbiam gotować, ja uwielbiam stać w kuchni, pichcić coś chłopakom, wiecie, takie proste przepisy, ale żeby coś fajnego z tego wyszło. I jak teraz miałam właśnie ten tydzień urlopu, to ja chyba z tej kuchni też nie wychodziłam. Ja cały czas coś tam cudowałam, coś tam pichciłam i muszę z tym trochę uważać, bo ja tutaj Wam w ogóle połowy rzeczy nie, nie wrzucam. Muszę to też podzielić na różne vlogi, bo już tutaj mam pomysł na następne jedzonko i tutaj, wiecie, już zaraz idę też znowu do kuchni. Także no, jak powiem Wam, oprócz sprzątania, które też bardzo lubię, gotowania, tutaj jakiegoś takiego, wiecie, kręcenia się po domu, to jakby była, jakby był taki zawód gospodyni domowa, to ja chyba bym się najbardziej w tym odnalazła. Ja jestem takim domatorem i lubię w domu pichcić, lubię jak pachnie, jest taka w ogóle domowa atmosfera. No i w ogóle dzisiaj jest ostatni dzień mojego urlopu, e, jutro do pracy, e, ale wiecie co, tak zauważyłam, że ja więcej chyba zrobię, e, jak jestem w takim ciągłym biegu, w ciągłej takiej latawce, jak coś mam zaplanowane tutaj te, i tak się dzieje coś, niż taki tydzień siedzenia w domu, to jakiś człowiek taki oklapnięty, tutaj niby ma coś zrobić, tutaj już czas zleciał i jakoś mi ten urlop w ogóle nie wyszedł, nawet z tą organizacją, powiem Wam. No i tak, ja już będę się z Wami żegnać. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną i widzimy się w kolejnym vlogu.